Siemka widzowie. A ty gdzie dziadek jedzie znowu?
Cześć.
Dziadek, co ty robisz?
Mogę zaśpiewać piosenkę?
No.
To wymyśliliśmy.
No.
Dziejuś, zapamiętaj, mamy święta. Janina się cieszy, bo myśli o prezentach. Kolis, zapamiętaj, mamy święta. Za oknem świeci dziejuśka. Główka uśmiechnięta. Fajna.
Super.
To jedź po Zetora.
Po co mam? Aha. To ja się przejdę.
No, to idź.
Dobra, idziemy po Zetorka i dzisiaj chyba będziemy sprzedawać Porsche'ka. No i na pewno to trochę nam pomoże w... W czym? W czymś na pewno. W... No, w budowie domu. I pewnie będziemy jeszcze chyba... No, czy jak zostanie, to płot będziemy wymieniać. Ale nie wiem. Dobra. O, jest. Halo?
Dzień dobry. Mhm.
No, ja pozytora.
Proszę panu. Za mnie pan oczy, no niestety, odwróć się pan najlepiej. No niestety to nie jest w najlepszym stanie. Trochę popsuliśmy lekko, proszę pana, bo lekko spadł nam. A zresztą niech pan sam zobaczy.
Czeka pan, co?
To jest pana za to.
I tak dziadek chciał.
Wiem, że on był niebieski, tylko proszę pana, my zobaczyliśmy, że lakier się odkleja i on, yy, nie wiem czemu, ale o, o jakoś yy, lakier tak był żółty, więc może to jakaś edycja specjalna czy coś, no nie wiem.
A dziadek tak chciał, prawda?
Tak, w każdym razie, no lakier się odklejał, ten niebieski, i zobaczyliśmy, że do tego jest żółty, wyczyściliśmy.
A dziadek tak chciał.
Kabina. Nie wiem.
To nie wiem.
No ale co, nie podoba się dla pana?
Znaczy, no mi się podoba, no ale dla dziadka to nie wiem.
No to zapłatę to już tam się ugadaliśmy, tak? Tam mówiłem, no nie? Czy będzie jeszcze przesłane?
I tak.
Bo mi nie doszło do, czy będzie przesłane.
Będzie, będzie jeszcze dzisiaj.
Dobrze. Do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, pan! Dobra, no.
Jezus.
Do widzenia.
Do widzenia.
Puść. Gdzie mam tę piłę?
Czekaj, co? Dobra, no nie wiem, no, znaczy no z kabiną fajnie wygląda.
Zaraz tutaj tylko łapnę to. To piłą.
Nie, w sumie fajnie działa. O, człowieka prawie przejechałem. Jakby nie jest źle. Fajnie wygląda, tylko no, nie wiem jak... Nie wiem, jak na to dziadek zareaguje. Mam nadzieję, że dobrze. Dzisiaj jeszcze pieniądze za Porszaka przyjdą. Znaczy no, mam nadzieję, że go sprzedamy. Przepraszam widzowie, ale muszę się napić. O Jezus. Widzowie, oczywiście zachęcam was do subskrybowania, lajkowania i komentowania. I oczywiście piszcie, co można kupić dla dziadka na dzień dziadka. Jakieś pole, jakieś takie maszynki. Co się stało? Jezus. Co się stało? To on we mnie wjechał? Halo.
Proszę pana, przepraszam, no nie wyhamowałem, no.
No, no nie, no pan chyba sobie żartuje.
No ale naprawdę, proszę pana, ja się patrzyłem, no to nic się nie stało, proszę pana. Ja naprawdę chyba, znaczy u mnie lekko, no, że wybuchnęło, no.
Dobra, co pan chce?
Ja przyjechałem po Porsche.
Porszaka? A.
Mhm.
No to ile by, znaczy no... Co? Ja nie mogę.
Mógłbym wjechać?
Tak, pewnie.
Mógłbym zobaczyć, proszę pana, jak odpala i w ogóle?
Tak, tak, proszę. Czekaj, tu ma pan kluczyki.
Ojej. O, o. Proszę, są jakieś wady?
Słucham?
Wady.
Znaczy... Nie, nie ma.
Pana, czemu to jest tak lekko podarte siedzenie? Tak lekko tutaj?
Gdzie?
Lekko.
A odsunie się pan, bo nic nie widzę.
To przed drugiej strony. Łebku.
A no to, to, to... Wie pan, ten ciągnik już trochę ma.
Mhm. On jest normalnie zarejestrowany wszystko.
Ale rzeczywiście.
Wszystko ma, wszystko ma?
Tak, tak, tak.
Wszystko?
Tak.
Wszystko. Okej. No co?
No co, no nic, no.
Ja bym chciał.
No to tak jak w ogłoszeniu było pięćdziesiąt albo
Tak, to sobie go przestawię. Ile było?
pięćdziesiąt, sześćdziesiąt.
Dokładnie, bo ja nie pamiętam, czy pan też nie pamięta.
Znaczy no, jak, no, znaczy no, nie ja, tylko jakby dziadek by chciał za niego, no wie pan, tak,
A dziś mogę co? Ja sprawdzę.
tak z sześćdziesiąt.
pięćdziesiąt pięć sześćset pana. pięćdziesiąt pięć sześćset pana. No ja go chyba nie chcę, wie pan?
A to pan, dobra, poczeka pan, ja, ja wjadę dla pana, co?
Ja chyba nie chcę pana jednak, bo taki zepsuty.
Przecież to pan zepsuł.
Dobra, no na ile się ugadamy? No da pan, no ja rozłożę się chyba. No nie wiem, czy wie. No ja wjadę, pan tu ma nie wie. Nie, pan ma nie wierzyć.
No dobra, no.
A to ile, proszę pana?
No, on był tam za pięćdziesiąt pięć, no to tak...
Mogę jechać?
Słucham? Słucham?
To.
Co pan robi?
O kurde. Próbuję się ustawić pana równo, odsunie pan mi tam. Ile?
Tak z pięćdziesiąt pięć, no.
No to jak to? Ka- chyba kasę wyjmuję i już ten, nie?
No i dobra.
Tylko żeby ja muszę, mogę już złożyć, proszę pana?
No pewnie.
No, tu jest zgaszone już na pewno, żeby pan, wie pan, pan mnie nie oszukał. Ja już wyjmuję pieniądze.
Mhm. Nie ma umowy podpisanej, więc to jest kradzież jak na razie. No właśnie, ja sobie poczekam, bo on wie, że to jest kradzież.
To.
Pan próbował uciec, prawda?
Co tak ze mną? Co?
No. Czekam na...
No ja jadę, nie?
Czekam na pieniądze.
No to ja jadę.
Czekam na pieniądze.
Jadę.
Czekam na pieniądze. Nie ma umowy. S.
No i co, że nie ma, to ukradnę, proszę pana. Dobra, no tak szczerze, no ile? pięćdziesiąt pięć sześćset.
No tak.
To nie, to pana, ja jadę chyba. Mm, pięćdziesiąt,
Mogę dla pana zejść do pięćdziesięciu pięciu.
pięćdziesiąt cztery,
Mm. pięćdziesiąt cztery i pół.
pięćdziesiąt cztery, trzysta,
pięćdziesiąt cztery czterysta.
trzysta pięćdziesiąt,
Słucham?
trzysta pięćdziesiąt.
Jeszcze raz.
Słucham?
Jeszcze raz.
czterdzieści cztery, trzysta pięćdziesiąt.
No dobra.
No.
Tutaj pieniądze.
No ale nie mam przy sobie.
Jak to nie masz?
Chce pan może rogalika?
Nie. Chyba że teraz przelewem przyślesz.
A pączka? A babeczkę?
Nie.
To ja chyba muszę jechać.
Pan nie ma umowy.
To ja zjeżdżam. Następny.
Zjeżdżaj.
No nie idzie. O kurde. Pana? Dobra. Mm, proszę pana. Co on robi teraz?
Zostaw to. Ja nie mogę. Dobra, jadę z nim.
I ukradłem mu. Pewnie wypadł gdzieś po drodze. Kurde, nie ma. Nie ma. Dobra, zawiozę mu tego. Dla niego. No kurczę, nie mam. No, patrz, dobra, zawiozę dla niego już. Dobra, zawiozłem. Zawiozę dla niego i tak.
On chyba o tym nie wie.
Szybko zawieź, szybko zawieź. Gdzie on tam mieszka? Tam, dobra. Szybko zawiozę temu synowi, bo tamten się wyprowadził, a jemu miałem dać.
Hmm, może drugim o tak o, sobie widziałem, bo nie zrobiłem.
Dzień dobry. Oj, chyba coś panu nie wyszło, co?
Zostaw ciężarówkę, bo cię... Zostaw!
Dobra, dobra, zostaw, zostaw, zostaw.
Jechać?
Masz, otworzę ci, masz, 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 masz.
Dobra, panu powiem, tylko pan wysiądź. Gdzie pan?
Słucham?
Masz tylko, tu nie ty. Dopadnę cię. Nie uciekniesz mi.
Spoko. A ty jesteś na policji, mordeczko.
Wyżej cię będę gonił, dopóki mi nie pu- Dobra, panie, no pięćdziesiąt cztery chociaż.
No ale przecież...
Co?
No to się zatrzymaj. Ja się zatrzymam, to ty, ty się zatrzymaj. No słyszy? Słuchaj, słuchaj.
Ojejku, ej no.
No to płacisz czy nie?
A to staniesz czy nie?
No to...
Chcieliście jeszcze? Jeszcze mocniej?
pięćdziesiąt cztery.
Masz ci nosa połamę chyba. Ała. No.
Płacisz czy nie?
Nie.
Dobra, hopie, ja biorę twoją ciężarówkę, ciężarówka więcej warta.
Dobra, pięćdziesiąt. Tak? Ona jest na policji, więc trzeba doganiać.
Płacisz czy nie? Ty też jesteś na policji.
pięćdziesiąt dwa.
pięćdziesiąt cztery.
pięćdziesiąt dwa pięćset.
pięćdziesiąt cztery.
pięćdziesiąt cztery masz się wykryj. Nie trafiłem. Dobra.
Dobra, czekaj, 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 ja sobie tutaj przeliczę tylko.
Umowa.
Mm. No dobra, no.
Przesłać już? Nie, pan w gotówce zapomniał. No to co? To ładuj mi go tu.
No to...
Albo chociaż nie, zajedź po prostu mi. Nawet umowy nie podpisaliśmy, nielegalna sprzedaż, super.
No zaraz ci, zaraz ci dam. Zaraz podpiszesz.
Dobra, już tu, już, już, już. No już. Dobra, ile? pięćdziesiąt cztery. Na umowie ile zapiszemy? pięćdziesiąt cztery. No wstań, no to nie, nie wracaj mi tu.
No masz. No podpisuj, chciałem tylko tu.
W sumie to nie moje podwórko to. Już.
Dobra. Sobie wrócę.
A.
No.
Nie. Pana.
Co?
No dobra.
Ja. Dobra, teraz trzeba iść na piechotę. Żeby ten czub tylko. Chyba nie idź. Dobra, nie wiem, ci ludzie czasami są tacy odklejeni. Motor dziadka? Jakoś tak. Taki dziwny dźwięk był. Dobra. Idziemy sobie, idziemy tu. Co to? Dziadek? Ja nie mogę. Dziadek.
Myślałem, że cię zatrzymam. Słuchaj, chodź, bo ja cię tu nie będę...
No.
Albo nie, ja muszę pojechać. Tu brudno, ty nie wsiadę se powrót. Yy, kurde. Chodź, ktoś nam postawił jakiś ciągnik. No, biegnij, grzecznie.
To nasz.
No, mo- no, wiem.
Ale to jest nasz Zetor.
Przynoś. No, nie odebrałeś jeszcze? Okej.
Odebrałem, to jest nasz Zetor.
Ja do ciebie nie dzwoniłem.
Nie mogę.
Ci, przyjdziesz, to pogadamy.
Mhm. Przepraszam, widzowie. No, co tam?
Czekaj, bo ci się narobiło tego. O!
Dziadek, co ty robisz? W domu Harry'ego Pottera się bawisz?
Idzie. Tak.
To nasz Zetor.
O! Co?
No.
Przecież on był niebieski.
No ale coś tam powiedzieli, że farba już się zdzierała i pod spodem był żółty.
Takiego nigdy nie widziałem. I kabina. I jeździ.
No a co ma je robić? Latać?
Tak. Patrz, jak się komponuje.
Mhm, ale brzydkie.
Wiesz, że jeszcze jeden ciągnik chyba będzie trzeba w końcu sprzedać. Bo się zaczyna trochę psuć.
Jaki?
Wiesz, o tą bestię mi chodziło.
Ursusa?
No,
No czemu?
ostatnio przecież jak robiliśmy, to pompa strzeliła.
No dziadek, no.
No zobaczcie, no.
No nie, no ja to naprawię. No to co jeszcze będziemy robić tu?
Nie.
No nic, no.
Powiedz mi, skąd tu się tyle tego wzięło?
A mnie się pytasz?
Leci! Nawet nie wiem, ile mamy jajek, bo...
Trzeba sprzedać to jajko, bo tu nie wiadomo.
No to sprzedaj.
To się sprzedaj.
Jedź i sprzedaj. No to jedź i sprzedaj.
Ja nigdzie nie jadę.
No. Ty w ogóle samochodu poszukaj.
No będę szukał już.
A powiedz, w co celujesz?
Nie wiem, czy...
Ostatnio było Ameryka, bo Ford. A teraz?
Nie wiem, dziadek, kończymy ten odcinek.
No, weź ty w ogóle.
Czysto.
O,
Dobra, to pożegnaj się już z widzami przynajmniej.
nara.
<laughs>
Dobra.
O nie, nie ma pusia.
Dobra, widzowie. Dziękuję za oglądanie. Zostawiajcie subskrypcję, łapki w górę i komentujcie, co można dla dziadka kupić. Na dzień dziadka. Dobra, dziękuję za oglądanie. Cześć.